Dzień dobry, witam, Shark Trader z tej strony. Posłuchajcie, moi drodzy, na tym wideo y, zrobię dla Was analizę ropy. Y, dla tych, którzy pierwszy raz mnie oglądają, a chcieliby dostawać takie analizy regularnie, jest w prawym dolnym rogu przycisk subskrybuj, tak więc wciskajcie i nie przegapicie niczego w przyszłości. Przede wszystkim dla tych, którzy mnie oglądają już od dłuższego czasu, jak zdarta płyta, będę powtarzał, że na początku się rozliczam z poprzedniej analizy. Poprzednia analiza miała miejsce dziewiątego lipca. Nie mamy dziewiątego lipca, ponieważ dziewiątego lipca to był weekend, więc w tych okolicach mówiłem o spadkach, o tworzącym się tutaj Gartleyu. Zielony prostokąt to jest miejsce, w którym spodziewałem się, że kurs dojdzie. No nie doszedł. Tak więc sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy analiza się udała, czy się nie udała. Ja osobiście lubię wchodzić w dobrych cenach, tak więc tutaj było dla mnie idealne miejsce. Pytanie, czy w tym miejscu tu ktoś znalazł miejsce godne wejścia, żeby podłączyć się w cały ten trend. Tak czy inaczej, no wejścia z mojej analizy po prostu tutaj nie było. Ale teraz jest ciekawa okazja do tego, żeby się podłączyć ponownie w ten trend. Zobaczcie, co Wam chciałem pokazać. Na interwale D jeden mamy szarka. Tym razem ten szark jest szarkiem w moim przekonaniu kontynuującym yy, trend. Tak więc mamy tutaj spadki. Jak widzicie, to jest ładna pięciofalowa struktura. Yy, I w moim przekonaniu ten szark będzie skorygowany i będą dalsze spadki. Teraz jak zejdziemy na interwał H cztery, to widzicie rysującego się Batmana. O, z punktem B na pięćdziesięciu procentach. Teraz jeżeli pociągniemy Fibonacciego jeszcze wyżej, to też nam się zrobi Batman, ale z innym punktem B. Ten punkt, wczorajsze, wczorajsze, nie wczorajsze, generalnie ten punkt tutaj z dziewiątego sierpnia z szesnastej, dla tego małego Batmana jest punktem B na pięćdziesięciu procentach, dla tego dużego Batmana przydałoby się, powiem Wam, żeby Uda się? Przydałoby się go w innym kolorze zrobić. O, uda się. Zrobimy go na pomarańczowo, żeby tak po oczach nie bił. Dlatego Batmana ten punkt B jest na trzydziestu ośmiu procentach. Teraz zobaczcie. Ktoś by się y, połaszczył na tego mniejszego Batmana z punktem D gdzieś w tych okolicach. Nie, po, nie mówię, że on nie zareaguje w tym miejscu, ale zawsze trzeba patrzeć szerzej, w szerszej perspektywie. Trzeba patrzeć, czy przypadkiem formacja harmoniczna nie ma szans na rozciągnięcie się. Ponieważ takie rozciągnięcie się yy, z jednej strony jest ryzykowne, jeżeli gramy na mniejszy ruch, z drugiej strony na to, co chcę Wam pokazać, jest lepsze, bo zobaczcie, ten, ta formacja harmoniczna się rysuje. Tak więc co ja bym zrobił? Po prostu najzwyczajniej w świecie. Wszedłbym tutaj, a w tym wypadku formacja harmoniczna posłużyłaby mi najpierw jako zrobienie, jako latarnia morska do zrobienia take profitu. No bo jeżeli nam się coś rysuje i widzimy już, że, że, że ewidentnie są tutaj szanse na formację harmoniczną, no to ona gdzieś musi dojść, musi dojść do swojego punktu D. I w tym, w takiej sytuacji formacja harmoniczna może być dla nas wskazówką, gdzie zrobić take profit. Oczywiście później możemy zagrać w drugą stronę. I teraz zobaczcie, na D jeden mamy szarka. Jest duża szansa, że ten szark po prostu zostanie jego ramię C D skorygowane i dalej będą spadki. I teraz największa zagwozdka jest w tym, czy odwrócimy się. Oj, ja już go tutaj zastopuję, żeby na mnie... Kurczę. O. Eee, przepraszam za tą małą pauzę. Największa zagwozdka jest, czy zareaguje nam ten Batman, który swój punkt D ma tutaj, czy ten Batman, który swój punkt D ma tutaj.
Skąd wiedzieć, czy w pierwszym miejscu, czy w drugim? No ja bym się posiłkował średnimi. Przede wszystkim zobaczcie, w tym miejscu, tutaj w pierwszym zasięgu, mamy wprawdzie sześćdziesiąt jeden i osiem Fibonacciego, więc na pewno jest to miejsce, którego zbagatelizować nie wolno. Tu z kolei mamy piękny splot średnich. W tej chwili e, on wygląda tak, jak wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak kurs tutaj dojdzie. Tak więc powiem Wam szczerze, na tą chwilę ciężko jest mi jednoznacznie stwierdzić, e, mm, z którego miejsca się odwróci. Rynek jest tak jakby, tak jak Wam wcześniej na wcześniejszych filmach mówiłem, czymś na rodzaj polowania. Spróbujmy, spróbujmy w tym miejscu zostawić pułapkę, jeżeli się pojawi jakaś formacja odwrócenia trendu. Jeśli nie, to mamy drogę otwartą do kolejnego e, poziomu. Jeżeli tu się pojawi formacja odwrócenia trendu, to zagrajmy w tym miejscu. W każdym razie ja osobiście e, w tej chwili tutaj będę z tego miejsca rozgrywał longi, bo chcę załapać się na ten piękny lot do nieba na y, dojście do punktu D. Czy zrobię take profit tu, czy zrobię take profit na drugim punkcie? Tego w tej chwili nie wiem. Będę to wiedział dopiero, jak dojdziemy do tego miejsca i zobaczę, czy rynek mi się odwraca, czy rynek mi coś pokazuje. Yy, a, do, a z tych miejsc jakby kolejnych będę szukał longa, przepraszam, shorta. Na co? Tutaj na tym szablonie to mam. Będę szukał shorta na zagranie tego, tego Gartleya, moi drodzy. Tak więc yy, znowu troszeczkę tak jak na złocie Wam pokazuję. Najpierw dojście do pewnego poziomu, a później powrót. Ile moglibyśmy tutaj zgarnąć? No, gdzie można byłoby tutaj postawić stop lossa? No myślę, że logicznie byłoby pod tym wąsem tutaj. Tak więc yy, przejdźmy na H cztery. Stop loss mamy, no niech będzie sto pięćdziesiąt punktów. Do pierwszego mamy trzysta dwa R, do drugiego mamy siedemset pięćdziesiąt pięć R, no i później kolejny ruch w dół. Tutaj rysuję jeszcze tego drugiego e, harmonika. Zobaczymy, dokąd, e, dokąd dojdziemy. Mm, tak więc, e, tak więc tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o tą e, analizę. Troszeczkę Wam pokazałem swój e, punkt widzenia, podchodzenia do rynków. E, mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu ta analiza i dacie troszeczkę łapek w górę e, i że przyda Wam się w ogóle w Waszym tradingu.
Tak więc yy, tu jeszcze jedną rzecz. Jeszcze w zasadzie muszę dopisać potencjalny short. OK. I tutaj tak samo. Potencjalny short. Tu sobie jeszcze dopiszemy jedną rzecz. Tutaj będziemy mieli dwa R i tutaj pięć R. Ok. No i to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o tą analizę. Yy, tak więc, moi drodzy, druga analiza dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i do usłyszenia. Pozdrawiam Was gorąco. Shark Trader, cześć.